Przyjmując, że awans do P G E Ekstraligi wywalczy albo Arged Malesa Ostrów, albo Abramczyk Polonia Bydgoszcz, muszę cię zapytać, która z tych ekip będzie mieć większe szanse na zbudowanie składu dającego choćby nadzieję na utrzymanie w P G E Ekstralidze, bo że z tym utrzymaniem Beniaminek ma problem, od lat to wiemy, natomiast komu dawałbyś większe szanse, patrząc na sytuację na rynku transferowym, żeby zbudować lepszy skład?
Tej drużynie, temu klubowi, który będzie w stanie do swojego składu dokooptować jednego, dwóch zawodników, którzy, którzy ma, mogą mieć wpływ i, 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 i mogą sprawić, że, że jakość tej drużyny będzie, będzie lepsza, będzie wyższa. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o, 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 o te cele transferowe, to chyba, chyba Bydgoszcz ma większą siłę przebicia. Wiadomo, tak jak wspomniałeś, no, co roku jest ten sam problem, że drużyna Beniaminka zawsze jest w tej gorszej, trudniejszej sytuacji i, niż te ekipy, które, do których do, dołącza w, w Ekstralidze, ale przykład Zielonej Góry pokazuje, że no, można też czasami gdzieś, gdzieś, jeżeli ktoś w miarę dobrze porusza się na tym rynku transferowym, który jest na pewno nie jest łatwy, jest trudny, ale, ale jeżeli potrafi gdzieś z tego rynku znaleźć jedno, dwa nazwiska, które, które są w stanie zmienić jakość drużyny, to jest w stanie walczyć o to, żeby pozostać w Ekstralidze i tutaj wydaje mi się, że chyba większą siłę prze, przebicia ma Polonia Abramczyk Bydgoszcz, ale, ale no zobaczymy. No nie, nie przekreślałbym też szans, szans Ostrowa, bo
Ta przewaga Polonii chyba polega na tym, że już bardzo głośno mówi się o tym, że w przypadku ich awansu Wiktor Przyjemski niemal na pewno wróci do Bydgoszczy, a to jest chyba taki transfer, który już sporo zmienia.
no na pewno to, to, to by była, była, byłoby ogromne wzmocnienie dla, dla drużyny z Bydgoszczy, jeżeli by awansowała, i myślę, że oni też w podobny sposób myślą, że, że tutaj powrót Przyjemskiego to, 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 to by było duży plus dla nich i wtedy ewentualne szukanie przynajmniej jednego, może dwóch jeszcze nazwisk zawodników, którzy, którzy mogliby dołączyć do, do tej ekipy, ale, ale tak jak, jak rozmawiamy, no głośno, dużo mówi się o tym, że Wiktor Przyjemski odejdzie z Lublina i pewnie w przypadku awansu Polonii to, to, to Polonia byłaby tym jego, jego wyborem numer jeden. No i, i to jest, to jest no ogromny handicap, jeżeli chodzi o Polonię Bydgoszcz w przypadku, gdy, gdy, gdy to ta ekipa będzie beniaminkiem rozgrywek ekstraligowych. Jeżeli chodzi o Ostrów, wydaje mi się, że, że no na pewno też musieliby szukać kogoś na pozycji juniorskiej. Też kwestia zawodnika U dwadzieścia cztery.
Też nie wiemy do końca, jak, jak regulamin rozgrywek będzie wy, wyglądał w przyszłym roku, bo, bo też wiele mówi się o, o tym, że, że może dojdzie do, do takiej sytuacji, że na numerze juniorskim będzie jeden obcokrajowiec mógł występować. Także też, też są znaki zapytania, które mogą determinować to, jak, jak łatwo czy jak trudno będzie, będzie budować ten skład drużyny Beniaminka na, na to, żeby, żeby pozostał w Ekstralidze.
Powiedziałeś, że Chris Holder przy odpowiedniej motywacji z pewnością mógłby spróbować swoich sił w P G E Ekstralidze. Który jeszcze z seniorów Arged Malesy Ostrów, patrząc na na razie dotychczasowe tegoroczne wyniki, też mógłby podołać wyższej klasie rozgrywkowej w przyszłym roku?
Ja myślę, że, że Musielak, Czugunow to są też tacy zawodnicy, którzy, którzy mają już też starty w Ekstralidze za sobą i też, też są w stanie w rozgrywkach ekstraligowych sobie poradzić, ale nie do końca mam przekonanie, czy, czy byliby w stanie dźwi- udźwignąć ten, ten ciężar związany z liderowaniem w drużynie. Na pewno jako zawodnicy tej takiej umownej drugiej linii to tak, ale, ale czy, czy są to zawodnicy, którzy mogliby być liderami? Tu już mam wątpliwość.
A Frederik Jakobsen?
Wydaje mi się, że też podobnie, podobnie jak Czugunow, podobnie jak, jak Musielak. No, to też jest zawodnik, który, który ma potencjał, który gdzieś po słabszym okresie w tym Ostrowie się odbudował. W ogóle to, to jest też ciekawa sytuacja, ciekawa historia z, z ekipą z Ostrowa, że ci zawodnicy, którzy, którzy dotarli, o których rozmawiamy, Holder, Czugunow, Jakobsen, to są, to są chłopacy, którzy gdzieś tam mieli, mieli problemy w poprzednich sezonach i, i w tym Ostrowie naprawdę, naprawdę wrócili na fajny, dobry, przynajmniej ten, e, chciałem powiedzieć pierwszoligowy, ale poziom drugiej ekstraligi dobry. Także na pewno, na pewno ten Ostrów ma coś w sobie, że ci zawodnicy potrafią się odbudować, ale nie wiem, czy na tyle są, są mocni, silni, żeby byli w stanie tej drużynie w przypadku jej awansu do Ekstraligi liderować. I tutaj, tutaj się pojawia jakiś może większy, głębszy problem.
Cały czas jeszcze toczy się walka o to, kto utrzyma się w P G E Ekstralidze. Sytuacja na dole tabeli też jest bardzo ciekawa. Kto twoim zdaniem spadnie w tym roku z P G E Ekstraligi i co to będzie oznaczać dla Beniaminka? No bo wiadomo, że sytuacja, kto spada, ma też duży wpływ na to, jacy zawodnicy są do pozyskania, kto zostaje wolny na rynku.
Sytuacja jest bardzo ciekawa, jeżeli chodzi o, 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 o kwestie związane z pozostaniem w, Ekstralidze. No ten ostatni mecz w Lesznie Grudziądza, który no, może miał, ale chyba jeszcze też nie do końca będzie miał wpływ na, na, na losy i Grudziądza, i Leszna. Wydawało się, że gdzieś w Lesznie mówiono dużo po, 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 po tej takiej wysokiej wygranej z Toruniu, z Toruniem wcześniej, że, że, że zawalczą o punkt bonusowy, a tymczasem musieli mocno się bronić, żeby w ogóle ten mecz wygrać i powiedzmy, no każda z tych drużyn jakby cel, cel minimum osiągnęła, czyli, czyli to, że Leszno wygrało, bo Grudziądz obronił punktu bonusowego. Wydaje mi się, że między tymi dwoma drużynami rozstrzygnie się kwestia, kwestia spadku do, do niższej klasy rozgrywkowej. Moje, moje osobiste odczucia są takie, że, że no bardziej to wynikające z serca, nie, może nie do końca z, te, z jakiejś takiej chłodnej analizy. No, życzę i chciałbym, żeby tą drużyną, która, <laughs> która zostanie w Ekstralidze, był Grudziądz, ze względu na to, gdzie mieszkam, ze względu na jakieś moje też bardzo bliskie, dobre relacje z Robertem Kościechą, który, który wziął na siebie ciężar prowadzenia tej drużyny i I też no, obie drużyny, Leszno i Grudziądz, z jakimiś problemami, muszą poważnymi problemami mierzyć się, jeżeli chodzi o rozgrywki, yy, zwłaszcza w kontekście no, no kontuzji, osłabień i, i no, walczą. To, to, to trzeba powiedzieć i przyznać tak, tak uczciwie, szczerze, że, że nie poddają się, że walczą o to, żeby pozostać w rozgrywkach ekstraligowych. I za to należy im się ogromny szacunek, bo, bo nie, nie wywieszają białej flagi, gdy, gdy nie wiem, na przykład w Grudziądzu okazało się, że praktycznie w połowie rozgrywek albo nawet wcześniej nie będzie, nie będzie już zawodnika, który był kontraktowany jako lider, jako lokomotywa, która ma pociągnąć tą drużynę, żeby utrzymała się, to nie rozłożyli rąk, poszukali, znaleźli Mikela Jepsena Jensena, który naprawdę, można powiedzieć, że rewelacyjnie spisuje się w tych rozgrywkach ekstraligowych i mocno, mocno broni, broni Grudziądza przed spadkiem. Też dobra, dobra jazda pozostałych chłopaków, także ogromny, ogromny szacunek, ale też, też patrzę na Leszno. No, długa nieobecność Janusza Kołodzieja, Andrzej Lebiediew kontuzjowany, ale też sobie też widać, że no, radzą sobie na tyle, ile mogą. Jedna z rewelacji rozgrywek Ben Cook. Też widać mocno, mocno pracują, jeżeli chodzi o, o tych zawodników, którzy już są od początku sezonu w klubie. Bardzo dobry mecz Ryu pojechał ostatnio. Widać, że tam duże, duże prace sprzętowe, że mocno klub też o tą stronę dba, żeby ci zawodnicy mieli na czym jeździć i, i mocno, mocno w, w tym obszarze też szukają. Także no, Żadnej z tych drużyn nie życzę spadku, bo to jest, to jest na pewno, na pewno trudny okres, ciężki okres dla, dla każdego klubu, który, który spada z Ekstraligi. Tym bardziej no, Leszno, klub, który niedawno walczył o, o najwyższe laury, zdobywał seryjnie tytuły drużynowego mistrza Polski. Grudziądz, który cały czas pokazuje swoje ambicje, cały czas walczy o to, żeby pojawić się w play-offach, gdzieś tam różne rzeczy stoją na, na przeszkodzie, ale, ale no kluby, kluby, które naprawdę, można powiedzieć, zwłaszcza Leszno, mocno zasłużone do Ekstraligi, ale, ale jedna z tych ekip niestety będzie musiała w przyszłym roku występować w niższej klasie rozgrywkowej.
Czekamy w takim razie na te decydujące rozstrzygnięcia. Na pewno będzie ciekawie i w P G E Ekstralidze, i w Metalkas drugiej Ekstralidze. Ja bardzo dziękuję za rozmowę. Jacek Gajewski był naszym gościem.
Dziękuję, pozdrawiam, do widzenia.